Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja mam na imię Radek, jak pewnie pamiętacie lub nie, a kanał jest o płytach winylowych. W tym odcinku również byłem na starociach. Oczywiście towarzyszył mi mój znakomity gość i kolega z kanału Jarek Poleca, sam maestro Jarek, specjalista od muzyki z lat 80. i kolekcjoner muzyki z okresu lat 80. Co kupiliśmy? To Wam zaraz pokażę na swoim kanale, co ja kupiłem w tym odcinku, a to, co kupił Jarek, wbijajcie na kanał Jarka na YouTubie Jarek Poleca i sprawdzajcie, jakich on dokonał zakupów. A kupił ciekawe rzeczy. A może ja kupiłem ciekawsze? Zapraszam na odcinek i u mnie, i u Jarka. Chyba sobie muszę kupić kiedyś takie radio, bo trochę płyt. Zobaczymy, co tu jest. Co to jest? Niebieskie. Kawalkada czasu. Nie wiem, co to jest w ogóle.
5 minut po 12, wiesz, długie utwory, a się niewiele w nich dzieje, nie? Wiesz, bo żeby one były długie, ale żeby się działo, żeby była fabuła, nie? A tam specjalnie fabuły nie ma.
Zmian tempa nie ma w ogóle.
Nie ma, tak.
Mydło, powidło dzisiaj. Coś tu powybieramy. Nie wiem. Miałem nie kupować, ale coś kupię. Nie potrzebuję.
Ale muszę dać. Może pan nie brać, ale muszę dać.
Jakieś stare polskie. Zobaczymy, co tu jest. Unicka, Greatest Hits, Chicago. Muszę chyba Jarka zawołać, może on coś sobie weźmie.
Te trajowyki są.
Ładny szarfik. Liczny Akai. Piękny.
A, niech to nagrywa. To jest fajny sprzęcik. Ten
O, widzę piękny ten soniak, ale ten Sanyo też jest ładny. Ładne to Sanyo, ale zaraz sobie nagram tego Soniaka u pana. Też śliczny soniaczek. Dek. Cudowny. Piękny Akai. Piękna Yamaha. Ale 4,5 tysiąca. Ale warto, myślę, jak kogoś stać, to warto to kupić. Spędziliśmy z Jarkiem trochę spacerując po warszawskim Wolumenie, bo Jarek nigdy nie był na warszawskim Wolumenie, a uważam, że jest to jedno z ciekawszych miejsc, gdzie można kupić płyty winylowe w Warszawie. Nie jest to do końca targowisko staroci, ale mają tam naprawdę świetne tytuły. Można negocjować ceny i wrócić z paczką mniejszą lub większą płyt. Tak jak zauważyliście, ten materiał z tego targowiska nie był zbyt długi, ponieważ wielu kupujących nie życzyło sobie nagrywania nawet stoisk. Ale lecimy z tym, co kupiłem. Jest zaskakująco. Pierwsza rzecz. Szukałem tego. Piotr Szczepanik, pierwsze wydanie z 66 roku z takimi hitami jak Żółte kalendarze czy Kochać. No kurczę, puste koperty również też jest na tej płycie. Pamiętam, jak moja mama mi puszczała często Piotra Szczepanika, jak byłem mały, bo uwielbiała go, a teraz ja to mam na winylu, więc historia zatoczyła krąg. Kolejna rzecz. Nową rzecz taką kupiłem. Wydanie MTJ-u 2020 rok, Farben Lehre, Bez pokory. Pewnie większość z Was zna ten zespół, taki punk, jak ja to mówię, dla pryszczatych licealistów. Pozdrawiam Wojtka, wokalistę i chłopaków z tego zespołu. Ja nie jestem do końca jakimś turbofanem tego zespołu, ale doceniam, cenię i jak była okazja kupić, zobaczcie, na takim też niebieskim labelu jest to, to kupiłem. Nie spodziewam się jakichś rżnięcia bebechów muzycznych, jeśli chodzi o master tej płyty, bo już widzę, że wydał to MTJ, a z tym MTJ-em jest różnie. Mam nadzieję, że rozczaruję się pozytywnie, wrzucając tą płytę na odsłuch. I ostatnia rzecz, Polska. Jak są tu fani ciężkiego brzmienia, to patrzcie, co udało mi się kupić. Dragon, 90 rok, w stanie po prostu idealnym. No, klasyka metalu. Wydawał to jeszcze Metal Mind Wifon, ale na licencji Metal Mind Production.
Jak to wygląda w środku? Zaraz Wam pokażę. Taki label klasyczny, czerwony, wifonowy. Ale płyta naprawdę w stanie, kurczę, fenomenalnym, fantastycznym. Można byłoby jeszcze wiele przymiotników użyć. Tak samo okładka z każdej strony świetna. Kazik, bardzo Ci dziękuję, że tą płytę miałeś dla mnie, odłożyłeś, bo jej nie miałem, a chciałem mieć w swojej kolekcji. Widzowie, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że czasami jak kupuję płyty, to jest trochę taki muzyczny rollercoaster i dzisiaj też to będzie. Więc zapinajcie pasy, robimy odjazd z pokazywaniem płyt zagranicznych, które kupiłem. Naprawdę jestem turbo zadowolony, ale to wydajcie w komentarzu informację, czy to są dobre strzały, czy nie. I pamiętajcie, wbijajcie na kanał Jarek Poleca, bo Jarek też zrobił filmik z dzisiejszego szukania płyt i też parę fajnych tytułów znalazł, więc nie przeoczcie też jego odcinka. Dobra, zespół Pockets. 77 rok, pierwsze wydanie amerykańskie, soul funk pomieszany z elementami disco. Jak tam to wygląda w środku, zaraz zobaczymy. A klasyczny label czerwony Kolumbii, więc nie będę wyciągał, nie ma sensu, bo kto trochę płyt winylowych ma, to wie, jak to wygląda, a żeby nie przedłużać. No, cieszę się, bo kurczę, panowie fajnie wyglądają, więc liczę też na dobre granie, bo znam tylko z YouTube'a. Bardzo ciekawa rzecz teraz, uwaga. Tyrone Davis. To jest taki blues, soul, R&B. Płyta wyjątkowa, bo jest to maxi single właśnie utworu In the Mood. Pierwsze wydanie amerykańskie. Zaznaczone jest tutaj z tyłu napis Not for Sale Demonstration, czyli płyta promocyjna, demonstracyjna, pewnie do stacji radiowych lub dla dziennikarzy, nie na sprzedaż. Jest to wydanie też pierwsze z 79 roku, amerykańskie. Teraz ciekawostka. Bardzo proszę. Niebieski label, 79 rok, printed in USA. No, świetnie to wygląda. Ja jestem zaskoczony, powiem Wam szczerze, możecie hejtować mnie lub nie w komentarzach, ale pierwszy raz widzę epokową płytę winylową kolorową, bo zazwyczaj te współczesne jakieś wydawnictwa są wydawane na kolorowych płytach, których mam sporo w swojej kolekcji, ale Coś takiego w wersji jeszcze promocyjnej, nie na sprzedaż, no Kazik, jeszcze raz wielkie dzięki, bo to też od Kazika kupiłem. No i teraz kolejne rzeczy. The Cure. Pierwsze wydanie, 86 rok i jest to wydanie włoskie. W ogóle tutaj chyba z dedykacją dla kogo ta płyta była. Silvano, 29 luty chyba, 1990 rok. Płyta zachowana w świetnym stanie, na takim bardzo ładnym też gatefoldzie. Jest to zbiór singli tego zespołu The Cure i oczywiście zachowana oryginalna w środku koperta z epoki. Bardzo fajna rzecz. Jak to w środku wygląda? A jest taki kolorowy ten winylek trochę. O, taki labelek z tracklistą na każdej stronie, z opisem, że jest to Made in Italy i 33 obroty. No naprawdę powiem Wam, że lubię zespół The Cure i wielokrotnie udawało mi się gdzieś kupić płyty zespołu The Cure epokowe, nie tylko epokowe, współczesne też ma wydawnictwa, ale tego nigdzie nie widziałem. A teraz mi się udało kupić, no i kurczę, jeszcze na wydaniu włoskim, chociaż niektórzy mówią, że te włoskie wydania nie są zbyt dobre. Ja mam kilka płyt epokowych na włoskich tłoczeniach i moje ucho to przyjmuje, więc ja polecam generalnie. Teraz mała przerwa, żebyście, jak jeszcze nie subskrybujecie, zostawili suba, komentarz. Wolę te pozytywne niż te negatywne, chociaż wiecie. Piszcie co chcecie, u mnie jest wolne słowo, pełna demokracja. Łapka w górę lub w dół. Więcej jest tych w górę, mniej jest tych w dół, więc się cieszę. I ostatnie dwie płyty. Z tego jestem turbo zadowolony, bo teraz będzie reedycja chyba albumu Order. A to jest pierwsze wydanie George'a Michaela z 90 roku, holenderskie. No naprawdę uważam, że to jest świetny strzał. Wydaje mi się, o, tak wygląda z tej strony label, a tak wygląda z drugiej strony, czyli zdjęcie z okładki. Wydaje mi się, że ta płyta, gdzieś widziałem w internecie, że miała jeszcze kopertę ze zdjęciem George'a Michaela. I chyba ona jest tutaj niekompletna, ale naprawdę zapłaciłem za nią niedużą kwotę, aż wstyd mówić ile. Więc nie narzekam, może gdzieś mi się kiedyś uda kupić do tego kopertę epokową. I ostatnia rzecz, którą kupiłem, zespół, na którym się wychowałem, film, na którym się wychowałem. Pamiętam, że Z kolegami po prostu przestawaliśmy grać w piłkę, bawić się, tylko każdy oglądał ten serial, czekając od niedzieli do niedzieli na kolejne przygody Robin Hooda i zespół Clannad. I ścieżka dźwiękowa z tego filmu. 84 rok i to jest tłoczenie, kochani, niemieckie, pierwsze. Też mi się to udało kupić za jakąś niedużą kwotę, z czego jestem turbo zadowolony. W środku tak klasycznie wygląda ten labelek RCA, czarny label. No, film był fenomenalny. Ja do dziś darzę ten film ogromnym sentymentem. Pamiętam wiele scen z tego filmu. No a muzykę, no to naprawdę kocham po prostu z tego filmu, tą ścieżkę dźwiękową uwielbiam. Uważam, że jest to jeden z w ogóle z lepszych soundtracków, jakie miałem możliwość w życiu posłuchać. Ale to jest tylko moja opinia, więc nie chcę już przenudzać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że te płyty, które dziś udało mi się kupić przy pomocy Jarka z kanału Jarek Poleca, którego subskrybujcie, także Wam się spodobały i pewnie część z Was je już posiada w swojej kolekcji, a część pewnie ich będzie szukała, więc ja już mam. I mam jak niektórzy, a niektórzy dopiero szukają, więc pozdrawiam Was serdecznie i do następnego odcinka. Cześć.